Siemaneczka, witam was w kolejnym odcinku z Subnautica Below Zero. I dawno nie było Subnautiki, bo ją odinstalowałem, nie pamiętam to dlaczego i to jest chyba to? No dobra, nie pamiętam. Ale się ładuje, więc zobaczymy, czy to to. Dobra. Ładuje się coś długo trochę. No, to jest chyba to. Ta. Dobra. Kurde. Cały czas to samo. Tutaj mamy dobrze. To jest co? No to jest woda, dobra. Ale to chyba plus 35. Nie, dobra, nie będę na razie. Może później się bardziej przyda. Zgniła próbka wodorostu. Dobra. Co mi tutaj można zrobić? Mamy flary. Oj, to było do czegoś innego przydatne. To złoto. Nie, czy nie? Nie, tutaj nie, tutaj nie. Tutaj nie. Tutaj nie i tutaj nie. Czyli w sumie do tych dwóch rzeczy, a jedną z tych rzeczy, czyli to mamy. Jeszcze do flar. F8, dobra. Nie można kucać w tej grze w ogóle. O właśnie, jeszcze tutaj mamy pojemnik. Taki mały. Dobra. Z dok stacji Delta tam byliśmy, więc nie ma w sumie po co tam iść. Nie ma sensu. Ale to mógłbym, o, złapać sobie. Dobra, wyłączmy to. Dobra, wyłączyć też światła. Opla. Ty, ale mnie wysoko wysadziło. No dobra. To dobrze, co to jest? Nie, co to robi? Nic nie widać w ogóle. Tu woda. Jest to, tu jest to. Żadnych innych znaczników nie mamy.
No. Dobra. Powiedzmy, że dobrze. Ile mam tlenu? Dosyć dobrze jest, jak gdyby. Trzeba też zwracać uwagę na to, ile mam tlenu właśnie. To mnie by chyba biło. A może wyjdę w takim razie. O, właśnie, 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 dobra. Ja się od tego z dala będę trzymał. Ale się muzyka włączyła? A ja jestem w jakiejś zatoce. A, bo tu były te zapasy, dobra. O. Wszystko próbują mnie zabić. Dobra. Nie wiem, do czego to w sumie służy. To jest latarka. To jest to. A to jest ten skaner. Kurde, jakie odgłosy. Chciałbym jedną rzecz ważną przetestować. A dokładniej to parę rzeczy. Tutaj w fabrykatorze flary, latarka, skaner to mamy, nóż, przyrząd wynurzeniowy, wykrywacz materiałów. To w sumie fajne, lampa na stojaku to nie wiem. To jest to. Pułapka grawitacyjna, na składniki nieznane. Mi się z portalem skojarzyło. Wodoszczelny schowek. Aha. Czyli w sumie tego nie mamy, więc to można sprawdzić. Tu jest jeszcze sprzęt. Termos, pływająca pompa powietrzna. O co z tym chodzi, z tym? Kompas, standardowa butla O2. Apteczka, no dobra. Wait, czego ja tu potrzebowałem do tego? Bateria, tytan, przewód miedziany. Oj, przypiąłem to sobie prawym. No dobra, escape się z tego wychodzi, a z tego tab się wychodzi. Tytan, bateria i przewód miedziany. Dobra, tego nie potrzebuję na razie. Mam tytan.
Kurde, tab się wychodzi tak. Jak się robi baterię, bateria? To... Kurde, a z tego się escape wychodzi, no nie... Wait, z czego? Tab. Czy ja to mam? Nie mamy to i mamy to. Tego nie mamy. Kurde. A jeszcze sobie tak ustawię. No wchodzę w to pod tab, a próbuję wyjść escape, no. Coś tu nie gra. Jakie odgłosy straszne. No, ale widoki to są ładne stąd. Kurde. Piękna ta gra w sumie. Znaczy, bardzo mi się podoba grafika. To jakaś inna planeta, na której nie wylądowałem. No bo byłem zajęty lądowaniem na tej, przykro mi. Albo jedno, albo drugie. A ja nie mogę znaleźć tych wodorostów. A nie, to nie z wodorostów było, wait, to jak to się zdobywało? To było chyba to, co? Chyba tak niezbyt. Czy ja mogę tak zrobić? O! Fuj. W sumie nie widzę większego sensu, żeby tak robić. Oj, gdzieś wpływam do jakiejś jaskini, ja nie wiem, czy chcę. Dobra, wpłyniemy tam. Kurde, jaka muzyka się odpaliła. O. To super jaskinia. Nie no, przepiękno. Dobra, wynurz się trochę. Dobra, no i zapomniałem, jak się zdobywa to do baterii. Wiecie, kurde. Próbka Kurela. Chip komputerowy. Zestaw elektryczny. Po co mi to?
Przewód miedziany, dwie Dobra. Później. A teraz mogę sobie usmażonego tego zrobić. O co chodzi z pułapką grawitacyjną? Nawet kulka jest podobna do tamtej. Dobra. Doszczelny schowek. To nie tu. To jest gdzieś tu. Rura. Po co mi rura? Albo termos. To ciekawe, ale to odepnę, bo no. Apteczka. Nie wiem, da się tu budować coś swojego, tylko że ja nie wiem, w jaki sposób. I coś z tego pewnie mi jest potrzebne, żeby to budować. Schematy jakieś. Rura. Wyposażenie rura. Narzędzia. Maszyny. Pułapka grawitacyjna. 1 z 2. Aha, czyli jeszcze jak gdyby... No dobra. Moduły zewnętrzne. Moduły wewnętrzne. Jak automat z kawą? Różne. Kosz na śmiecie. Biurko. Po co mi biurko? Po co mi biurko jest? O kurde. Dobra, w dół się powiększa, w górę się zmniejsza ten metry. Jestem 0 metrów. Ale mgła. Ja nie wiem, może też gdzieś muszę dalej polecieć, żeby coś odblokować. Kurde.
Opla. Dobrze, da się. Oddalamy się od tego, no tak niezbyt. Raczej cały czas idziemy w jedną stronę, więc się tak niezbyt oddalimy. Ale zaczęło walić teraz. Śnieg i w ogóle. Właśnie ja mogę biegać, co ja robię? Ja tak sobie spaceruję, ja biegać mogę. Załączy mi się coś może. Halo? Załączy się? Pod wodą jest ciepło, a tutaj wieje. Tak na powierzchni pływanie jest najlepsze, bo masz 100% tego i 100% powietrza. Teraz się trochę przybliżamy do tej stacji. Szczerze mówiąc, ale się oddalamy od tej kapsuły. Jakie to jest duże? Tylko aby mnie nic nie zaatakowało. Co jest? Jak ja sobie mogę zaznaczyć te różne rzeczy? M, tab, tab pod tabem. O nie, T czerpie mi się. No to dodaj nowy, dodaj nowy. Jak się dodaje? Dobra, najpierw może wypłynę, bo mnie to przerażają te dźwięki. Kurde, szybciej.
Dangerous weather approaching. Seek shelter.
Dobra. To nie, ja na powierzchni. Jak sobie nowy dodać? Halo? Kapsuła. Nowy. Nie mogę sobie zaznaczyć nowego? Nie no. Nie gadaj. O Boż. O nie. Tylko nie tamte. One kradną. Ja nie lubię, jak mi coś kradnie itemsy. Szczególnie takie, na które długo zbierałem.
Kurde, ale że... Teraz groźne warunki? Naprawdę? Serio? Gra chyba nie mogła bardziej mnie teraz trollować. Znalazłem jakieś długie ramię i groźne warunki pogodowe. Kurde. Co to jest? O! Ty, co to jest za gałka jakaś oczna? Pić mi się chce. A. Mam wodę. No to coś takiego, tylko nie wiem, co to jest. Co to za oko? Fuj! No dobra, lecę obok tego, nie wiem, może mnie poparzy. Aha, to leci gdzieś w dół. Dobra, tak niezbyt mnie obchodzi teraz to w dół. Bo tam jest coś innego. Tak jest. To nie nadaje żadnego sygnału, cholera. I szkoda, że nie nadaje sygnału, bo już bym wiedział, żeby tu pójść, ale te mnie gałki oczne przerażają. Straszne są. One coś mi pewnie będą robić później, prawda? No nie mogli tak zmarnować tego potencjału i... O, apteczka. Dobra, sygnały z głębi. Tak, my coś o nich wiemy. A, tutaj mogę sobie te porobić. Tylko no jak gdyby... Tam już byliśmy. Oj, co ja zrobiłem? E nacisnąłem. O, kostka żywieniowa. Dobrze. Czyli to są w sumie jakieś takie... Miejsca, w których w sumie mamy po prostu jakieś zapasy, tak? O, mam baterię! Mam baterię! Ty, tylko że ja zaraz ten. O nie. Dobra, zjem sobie to w sumie. Kurde, zjem tą kostką, nie! Mogłem to zjeść. Wody się jeszcze napiję. Dobra, mam 31 tego, do wody szybko. I to jest właśnie śmieszne. Wskakuję do wody i już nie zamarzam. Odmarzam tak w sumie.
Co to jest? Okropne. Jak ci twórcy mogli na to wpaść? Dobra, bardziej już chyba nie odmarznę. A, mogłem odmarznąć jednak, no dobra. O, pełne 100%. No teraz już w sumie nie. Wezmę tytan. Czemu w sumie nie? Szkoda, że... O! O!
Alterra facility beacon detected nearby. Unique identifier, Phi Robotics Center.
Dobrze, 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 bardzo dobrze. Bardzo mądry plan. O! Ej, tutaj jest mi ciepło i mogę coś zbadać. Czyli długo się to bada strasznie. Co to jest? Co to jest? Przepraszam. Się zbagowało chyba. Albo nie? Albo się nie zbagowało, nie wiem. Może gra mi pokazywała. O! Weź to. Idź tam. W ogóle. Dobra, badania badaniami. Ale miałem nadzieję, że ta grota mnie dokądś zaprowadzi. A, i w sumie jestem bliżej. No dobra. To się nie gniewam, nawet jestem... Dobra, to będzie chyba dłuższy odcinek, bo jesteśmy strasznie daleko. A już jest 20 minut, więc raczej to będzie dłuższy odcinek. Co to jest za brama? Ja się pytam. Centrum robotyki. Oj! Otwarte, otwarte, otwarte! Dobrze.
Phi Robotics. This is where Sam worked.
I dobrze, tylko tam jest jak gdyby 1000 metrów. Oj, ale mnie ten cień wystraszył. No, ja naprawdę cienia się wystraszyłem. Właśnie, woda. Dobrze, teraz można i zwiedzać. Albo nie, dobra, tutaj zakończę ten odcinek. Taki piękny widok jest. Do zobaczenia w następnym odcinku. To będzie ciekawe bardzo. Ja się z wami żegnam, cześć i pa.